Wszystko byle mieć te obrazy.
Parafka tu, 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 tu i koniecznie tam.
Magnifique!
Akatar Control. Pierwsze efekty można odczuć już po dwudziestu pięciu sekundach. Rewelacja! Szybki sposób na katar. Akatar. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jak smok. A na imprezie potrafiłem wypalić nawet całą paczkę. Aż powiedziałem dość. Kupiłem Desmoxan. Jedno opakowanie Desmoxanu wystarczyło na całą kurację, a palić przestałem już po czterech dniach. <laughs> Nie sądziłem, że to będzie takie proste. Teraz już nikt nie namówi mnie na papierosa.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Desmoxan. I już nie palisz.
Ból? Nigdy mnie nie zatrzyma. Motocykle to moja pasja. Tu nie ma czasu na słabość. Gdy pojawia się ból, ufam tylko Nurofen Express Forte.
Nurofen Express Forte to czerwona kapsułka działająca z maksymalną szybkością płynnego ibuprofenu. Wchłania się w mgnieniu oka.
Jestem szybsza nawet od bólu.
Nurofen Express Forte, bo w życiu nie ma miejsca na ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.